No hej, witam się z Wami z naszego e, letniego balkonu. Jak możecie zauważyć, długo nas nie było, bo jest teraz początek lipca. E, oglądamy Euro, jemy lodziki, nie trzymamy diety niestety. Em, także żyje nam się w miarę dobrze. I dzisiaj postanowiliśmy, że zabierzemy Was na taką króciutką wycieczkę do Gdyni. Będzie to Gdynia Główna i prawdopodobnie Gdynia Orłowo. Coś tam zjemy, coś zobaczymy. Także zobaczycie, jak wygląda Gdynia w, no już prawie w sezonie. Czy już można powiedzieć, że to jest sezon? Chyba tak. <laughs> Także zapraszam.
Kupiłem jakąś rybkę?
Dzisiaj nie mamy jajecznika. Niestety.
No nie ma, ostatnio widzieliśmy miecznika tutaj.
No. Mieliśmy chrapkę na niego.
Dzisiaj nie ma.
Następnym razem, myślę.
Co tam kupiła Paula?
Czereśnie. Taką garsteczkę na raz. Uwaga, będzie tasting. Wygląda ładnie. Jem niemytą. <laughs> Mm. Dobra.
Słodziutkie?
Mhm. Pyszniutkie. Mam jeszcze trochę.
To ogólnie właśnie jesteśmy w drodze do Pokusy, takiej piekarni, ale weszliśmy na halę targową.
Lubimy takie klimaciki. I to jak widzicie na przebitkach, to można kupić tutaj wszystko. Warzywa, ciuszki, bułeczki. Ale chyba najwięcej jest tutaj tak, takich właśnie warzyw i owoców. E, wygląda wszystko super świeżo, nawet pani z jajeczkami świeżymi jest. Też są ryby, mięso. Idziecie do jednego miejsca, kupujecie wszystko. Chcemy zjeść pierwszą w tym roku jagodziankę i mamy nadzieję, że znajdziemy ją w Pokusa Bakery. To jest taka fajna y, piekarnio... Cukiernia? Raczej piekarnia bardziej. Ale można tam zjeść też e, jakieś śniadanko, wypić kawkę i mamy nadzieję, że będzie tam jagodzianeczka.
Wow! Fajna ta jagodziana. Wygląda dobrze. Kruszonka. Chrupie. Trzeba się zabrać teraz za nią. I jeszcze jest lekko ciepła. Czek, uwaga.
Ile tam jest tego nadzienia w środku?
Aaa! Dużo, bo czuję. <gasps> Ona wypływa. Ej, jest fajnie. O Jezu, ona wypływa. Zaraz nakapie.
Hm. No, wygląda apetycznie.
No jest.
Ciekawa jest ta polewa w ogóle, nie taka nietypowa.
No. Jest zajebiście.
I test.
Rozmemłane wszystko. Mmm. Mega dobre.
Tak?
Bardzo czuć jagody. Ja, ja lubię takie bardzo. Ciasto też fajne. No i zajebista ta kruszonka. Dwie dyszki, ale jak jedna jagodzianka raz na rok. Dwa. Zajebista.
Ala przetestowała, teraz ja przetestuję. Faktycznie jest bardzo dużo owoców. Ta kruszonka nadaje tej słodkości. No, ogólnie bardzo mi smakuje. Czy to jest dwie dyszki warte, nie wiem. Ale jeżeli mam oceniać tylko i wyłącznie smak, to no dziesięć na dziesięć chyba. Jesteśmy już przy samym porcie i jak widzicie tutaj w tym miejscu budują coś nowego, jakieś apartamenty biznesowe. Tutaj kiedyś właśnie było centrum handlowe. Dawno, dawno temu. Zburzyli to i teraz będą apartamenty. A tu po drugiej stronie, stronie, od strony plaży, nie będzie widać chyba, tam gdzie stały te wszystkie restauracje, łódki z rybami, tam również zburzono to, ogrodzono i też stawiają jakieś apartamentowce. Także w Gdyni wszystko się zmienia. I tak, misiu, jagodzianka zjedzona, kawa wypita.
Mhm.
Trzeba wycz...
Zostały mi tylko jagodziankowe usta. Idziemy trochę posiedzieć na plaży. Ja mam swoje druty, więc coś tam sobie podrutuję. No i taki relaks. Taki to plan.
Chwileczkę posiedzieliśmy na plaży, pogoda jest taka, że chwilę są chmury, chwilę jest słońce, ale generalnie zgłodnieliśmy, więc idziemy szukać czegoś do jedzenia. Nie wiem jeszcze czego, bo sami nie wiemy, co chcemy zjeść, ale jest tu sporo ciekawych restauracji, więc na pewno coś znajdziemy i oczywiście pokażemy.
Okej, znaleźliśmy miejsce. Jest to NEON. Słyszeliśmy o tym dużo i zawsze y, widzieliśmy, ale jakoś nigdy nie udało nam się <laughs> tutaj usiąść. Dzisiaj wybraliśmy właśnie NEON. Oboje mamy y, kanapeczki, bułeczki bao w seciku oraz piweczko. Ja tutaj mam Kirin Ichiban. Gosia odpowiada Matiemu, że tutaj nawiązanie do przyjaciół i do szminki dla mężczyzn. Ichiban. Tak, a Mati ma piweczko jakiś topas pszeniczny. Także czekamy na jedzonko.
Jak widzicie, jesteśmy już na dworcu głównym w Gdyni, wyszliśmy z Neonu. Chciałem tylko krótko podsumować tą wizytę. Te nasze oba były e, bardzo smaczne. Pauli z tym boczniakiem miał taki smak, też posmak limonkowy e, i mój delikatny boczek rozpływający się w ustach, więc bardzo fajne to badania. Frytki jak to frytki, normalne, nie powiedziałbym, że jakieś szałowe, ale też nie słabe. Natomiast mi tak powiedziałbym, nie wiem, średnio ten Kolesław, to był Kolesław, nie?
Tak.
Tak jakoś mało był jakoś, no inny niż K F C, bo ja takiego znam.
Taki inny był jakiś.
Ale ogólnie, ogólnie na plus. W miarę się najadłem, ale jakbym był bardzo głodny, to nie wiem, czy bym się najadł. Podam teraz ceny. Oba seciki były po czterdzieści osiem złotych z tego co widzę z Paragonu. Jedno piwko dwadzieścia dwa złote, drugie dwadzieścia, co razem dało sto trzydzieści osiem złotych, więc ciężko. Kiedyś dało się poniżej stówki zjeść w dwie osoby i napić się czegoś, teraz już raczej słabo. Bateria pada, więc nie wiem, czy uda nam się coś więcej nagrać. Jedziemy do Gdyni Orłowo, jeżeli się uda, to będzie to na filmie, jeżeli nie, no to niestety nie. I pożegnamy się tutaj.
Don't let me leave, just hold me. Watch you paint pretty faces as the